19 marca w Policach rozegrano turniej podnoszenia ciężarów z okazji 70-lecia Krajowego Zrzeszenia Ludowych Zespołów Sportowych i 19. Mistrzostw Polic. Wystartowało 26 zawodników, wśród nich 5 dziewcząt z klubów lubuskiego, kujawskiego, pomorskiego i zachodniopomorskiego. Policki Klub Promień ma określone cele na bieżący rok. To zbliżające się Mistrzostwa Polski do lat 20 oraz międzywojewódzkie zawody, które odbędą się jesienią.
Idziemy w kierunku takim, co by jak największa ta grupa młodzieży była, która pozwoli nam tworzyć te wyższe grupy sportowe do lat 15 i do ogólnopolskiej olimpiady do lat 18.
Olaf Skowroński w klubie sportowym Promień Police trenuje od 3 miesięcy. Robi to 3 razy w tygodniu po 2 godziny. Zachęca inne dzieci, by podobnie jak on spróbowały swoich sił w podnoszeniu ciężarów.
Jeśli będą chodzić tutaj do Promienia, no to mogą być silniejsze, zakładać się zdrowsze, zakładać się z kolegami na przykład na rękę czy coś takiego.
Podczas zawodów najlepsze wyniki uzyskali w kategorii dziewcząt do lat 18 Monika Szymanek z Białogardu, w kategorii chłopców do lat 15 Jakub Przybylski z Myśliborza oraz w grupie juniorów do lat 18 Fabian Kondracki, także z Białogardu. W 2016 roku w Policach odbędzie się 6 turniejów w podnoszeniu ciężarów. Dlatego przedstawiciele klubu dokładają wszelkich starań, by jak najwięcej dzieci i młodzieży chciało trenować.
No naszym celem jest przede wszystkim zdobycie punktów i medali na Mistrzostwach Polski do lat 15 i Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży.
Treningi w klubie Promień Police odbywają się w poniedziałki, środy i piątki od godziny 15 do 17 dla dzieci młodszych i od 17 do 19:30 dla grupy zaawansowanej.